Chciałabym powiedzieć kilka słów o turystyce polskiej w Stanach, która ma się doskonale. Biura podróży, które reprezentuję, bardzo aktywnie sprzedaje turystykę do Polski. Turystyka polska jest rozpoznawalna bardzo mocno w tej chwili, ponieważ to, że jest wojna na Ukrainie, to w tej chwili określa, gdzie jest Polska. Bardzo wielu Amerykanów przez to, że jeździ, no niestety na wojnę na Ukrainę, zatrzymuje się w Polsce i przyjeżdżają również rodziny, widzi, jaka Polska jest piękna, jakie ma wspaniałe hotele, jaką ma bazę turystyczną i to wszystko powoduje, że nawet miałam klienta, który powiedział: Pani Honorato, dlaczego pani wyjechała z Polski, kiedy Polska jest taka piękna i czasami ładniejsza od Stanów? Ja mówię, ja wyjechałam 30 lat temu, ten krok ogromny, który Polska zrobiła, to właśnie jest teraz. Także na spotkaniu z LOT-em, bo w tym roku mamy 95 lat współpracy z LOT-em, istnienia LOT-u, 50 lat LOT-u do Nowego Jorku w tym roku, wyszło, że 70% sprzedaży biletów na LOT sprzedały agencje, więc one są nadal potrzebne. To bardzo nas wzmocniło. Jesteśmy istotnym partnerem w promowaniu Polski, promowaniu wszystkiego, co jest dla Polski dobre. Także bardzo mocno sami mamy mnóstwo zainteresowanych ludzi, którzy chcą latać do Polski. Jest to turystyka medyczna, wielokrotnie są to wyjazdy do sanatoriów, które są wielokrotnie tańsze od w Stanach, są to bardzo drogie usługi. Oczywiście różne dentystyczne usługi, kardiologiczne. Oprócz tego wyjazd za korzeniami swoimi sprawdzają Amerykanie, skąd pochodzą, bo teraz każdy chce być w Polsce, widzi swoje korzenie. To jest ranga Polski bardzo wzrosła, jest to kraj, który bardzo dobrze jest postrzegany w Stanach. Wreszcie już nie jesteśmy kojarzeni z pierogami, z bigosem i folklorem, a ogromnymi osiągnięciami i pięknym krajem. Wojna spowodowała strach na początku. Kiedy 2 lata temu wojna wybuchła, pierwsze pół roku była kompletny paraliż wyjazdu do Polski. Amerykanie bali się, nawet bali się lecieć do Francji, do Europy. Wydawało im się, że ta wojna jest w całej Europie. Ale jak zwykle strach ma wielkie oczy.
Przekonano się, że ta wojna jednak nie jest w Polsce, tylko jest w Ukrainie. W związku z powyższym w tej chwili się już Amerykanie nie boją. Są grupy, które latają i na szczęście ta wojna nie jest takim hamulcem wyjazdowym do Polski na turystykę. Nie przeszkadza. Nie przeszkadza to i myślę, że nawet ci Amerykanie, zaczyna działać taka reklama mówiona, to znaczy ci, co wracają, opowiadają, jak jest bezpiecznie, jak jest smacznie, jak jest dobra obsługa, jak jest obsługa anglojęzyczna, jak dobre są drogi, gdzie łatwo wszędzie dojechać i to powoduje, że jak gdyby ten pierwszy strach przeszedł. Już niestety przyzwyczajamy się do tej wojny i w związku z powyższym turystyka się rozwija i to jest bardzo dobrze, dlatego ja tu jestem. Ja przekażę do naszych biur, co nowego możemy w Polsce zrobić. Ja się cieszę zawsze, jak tu przyjeżdżam, także jestem dobrego zdania, że ta turystyka jeszcze bardziej się będzie rozwijała. To chciałabym powiedzieć bardzo ważnego, zawsze to mówię od wielu lat, jestem prezesem, że jest za mało promocji Polski w Stanach. Zawsze, dlatego że mieliśmy Polish National Tourist Office, tak zwany zagraniczny ośrodek Polskiej Organizacji Turystycznej w Nowym Jorku. I tam jest jego miejsce. Nie wiem, dlaczego został przeniesiony do Chicago. To są dwa nieporównywalne miejsca. Jeśli mogłabym prosić tutaj, jestem też po to, żeby ten ośrodek jednak wrócił do Nowego Jorku. My jesteśmy specyficznym miastem. Każdy turysta, który przyjeżdża do Ameryki, to pierwsze, co chce zobaczyć, Nowy Jork. Chicago gdzieś tam na jakimś którymś miejscu. A Nowy Jork każdy chce zobaczyć. Zobaczyć chce Nowy Jork, Florydę, Waszyngton, Niagarę. Dlatego to nie był dobry pomysł. Promocja Polski musi być więcej promocji Polski w Stanach. Ja o to walczę i bardzo, bardzo mi zależy, bo Amerykanie, bo polskie biura robią, sami promują Polskę w prasie polskojęzycznej, w telewizji polskiej, ale potrzebujemy to amerykańskiej telewizji, chociaż jakąś ułamki sekund. Spostrzegłam jedno dobre działanie Polskiej Organizacji Turystycznej, takie bardzo je polecam. Ja mieszkam w Princeton, New Jersey. Stałam na stacji kolejowej i widzę nagle po angielsku „Zwiedzaj Polskę, Polska Organizacja Turystyczna, nasze logo. I to jest miasto uniwersyteckie i to ta Polska tak pięknie na tych W billboardach była pokazana i to był świetny ruch. To z tego więcej, więcej jeszcze w telewizji i Amerykanie pojadą, bo to jest miasto uniwersyteckie, profesorskie, ale to podobno było w całych Stanach, nie tylko w New Jersey, więc to jest bardzo dobry ruch. O takiej promocji mówię wśród Amerykanów, bo Polacy wiedzą, jak Polska wygląda, jeżdżą do rodziny, ale do Amerykanów docierając, trzeba więcej tej promocji dla Amerykanów. I o to proszę. Amerykanie, którzy przyjeżdżają do Polski, to wielokrotnie mają już wybraną destynację, gdzie chcą jechać. Nie szukają w przewodnikach albo mają poleconą Polskę przez organizacje, przez biura, przez kontakty albo poprzez historyczne momenty, tak jak chcą zobaczyć Auschwitz, chcą zobaczyć oczywiście Wieliczkę, Kraków przepiękny. Wielokrotnie oni go łączą z Budapesztem i z Pragą jako historyczne miejsca. Czyli to są takie tematyczne wyjazdy, nie tylko zdrowotne, ale drugi kierunek to bardzo popularna jest teraz ta turystyka medyczna, która jest na bardzo wysokim poziomie w Polsce i która jest popularna wśród Amerykanów, bo to są dla nich ceny śmieszne w porównaniu do wszystkich usług tego typu w Stanach. Także te wybory są jeszcze z polecenia, z kontaktów, ale jeszcze nie wybierają Polski dlatego, bo za mało jeszcze o niej wiedzą. Poproszę o więcej promocji Polski. Polska powinna więcej docierać do młodej Polonii, ponieważ do uniwersytetów, ponieważ jak my mamy Paradę Pułaskiego, pierwsza niedziela w październiku, to jak przyjeżdża LOT, pan prezes LOT-u zawsze przyjeżdżał, to naprawdę na tej paradzie idą studenci z Yale, Polacy, z Harvard, z NYU. To są już młodzi reprezentacji, to są bardzo wykształceni Polacy. I mi się wydaje, że do nich trzeba docierać. Oni posiadają swoje organizacje i myślę, że no ciągle ta promocja do Amerykanów i promocja w telewizji amerykańskiej albo w spotkaniach towarzyskich, które tutaj się organizują, zapraszać na tak zwany fun trip do Polski Amerykanów, które my możemy to organizować, pomóc organizować jako biura. Więcej wiadomości o Polsce, którą powinien prowadzić właśnie Polish National Tourist Office. On powinien nam pomagać w tym wszystkim, chociaż oczywiście on idzie po konwencjach typowo amerykańskich, ale Polonia, biura podróży nasze mają bezpośredni kontakt i z młodzieżą, i z organizacjami, i z kościołem, a to są największe kontakty, bo tam też są Amerykanie. Także promocja.
Media społecznościowe, które w tej chwili są najbardziej popularne, są bardzo istotne. Myślę, że wszyscy korzystają z mediów, młodzież, no i młodzi ludzie, 50-latki, 40-latki, więc nie zapomnieć o tym, inwestować w tę stronę na mediach społecznościowych jest to bardzo ważne, na Facebookach, na czatach, gdziekolwiek jest, promować Polskę, bo młodzież tam dochodzi, sprawdza te miejsca.